W dzisiejszym odcinku opowiemy wam o ciele Koxmana. Zaczniemy dzisiaj od mózgu. Jak sami widzicie, to jest mózg. Czy jest pusty? No tak. Nie wiadomo dlaczego, kiedy to się stało, ale wiadomo, że była długa przerwa. Chwila. Wezmę, o, tak, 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 tak. Dobra. Dziwnie wygląda bez tej maski. Chwila, gdzie to jest kapelusz? Dziwnie wygląda bez tej maski. O wiele lepiej. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałem was powitać w kolejnym odcineczku na tym kanale po bardzo długiej przerwie, w sumie tygodniowej, no to nie aż tak bardzo długiej. Moi drodzy, stało się parę ważnych rzeczy, lecz najpierw zostawcie łapkę w górę i subika, proszę, dzięki. E, teraz tak, moi drodzy, jest bardzo ważna sprawa. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego odcinek nazywa się Minecraft Survival, skoro ja mam takie rzeczy i dlaczego jestem na nowszej wersji. Opowiem wam wszystko. Moi drodzy, mm, mam nowy komputer. Y, zmieniłem go sobie wczoraj. I tak, y, jak sami widzicie, jesteśmy na wyższej wersji i patrzcie, jak płynnie wszystko chodzi. No, kamerka jak kamerka, nadal tam do niej gadam, bla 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 bla. Gadam sobie do niej, tylko sobie ją przemieściłem, nie wiem, czy będzie też dobrze słychać. I moi drodzy, stała się pewna rzecz. Jak przerzucałem sobie pliki ze starego komputera na nowy, straciłem wszystkie save'y w Minecrafcie. Czyli tak samo z Minecraft Survival i Minecraft dwa D. Moi drodzy, i teraz coś takiego. Nie będziemy kończyć tych serii, będziemy je dalej kontynuować, tylko że na nowych światach. Tylko budowa willi, bo będziemy ją znowu budować, będzie na wyższej wersji jeden szesnaście kropka dwa, czyli najnowszym czyli najnowszej wersji Minecrafta. Mam nadzieję, że będzie wszystko pięknie, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I teraz tak. Yy, jesteśmy na jeden szesnaście dwa yy, i chciałbym sobie znowu zbudować tą willę, co nie? Yy, lecz najpierw u-, będziemy w tej wiosce. Moi drodzy, yy, jesteśmy na tych wyższych wersjach i teraz tak. Yy, ogólnie jesteśmy, w znalaz-, zrespiłem się przy wiosce. O, w dupę, cztery emeraldy, spoko. Yy, I moi drodzy, no to normalny, zwykły survival. Mam nadzieję, że aż tak bardzo nic się nie zmieni. Propos tych wszystkich rzeczy typu, nie wiem, że po prostu, no, wiem, straciłem te save'y, to był, to był mój błąd. Czy mi się wydaje, że tu jest tylko jeden, nie, dobra, myślałem, że tu jest tylko jeden domek. Yy, mój błąd akurat to był, lecz ra-, jakoś to naprawiłem, spokojnie. Dzień dobry. A, ty jesteś głupi, nie potrafisz handlować, dobra. Ja oczywiście też grałem na tych wyższych wersjach, ale nie na jeden szesnaście kropka dwa, bo akurat to, to jest dla mnie za trudne i będę, będę się uczyć tak samo jak yy, wy. Yy, propos tego Minecrafta. Teraz tak, pyk, pyk. Na sadzonkę świerku nie biorę, ale łóżko bym sobie wziął. Dobra, mamy dwa łóżka. Niebieskie, niebieskie. Spoko. Yy, dobra, idziemy dalej. Ognicho, którego nie mogę rozwalić, dlatego że wtedy wyjdą patyki, więc... Chwila.
Wyscwaniłem się, widzicie? Dobra. Eee, mam nadzieję, że tutaj będą stogi siana. Proszę bardzo, bądź wolny. A, ty za kurczaki, dobra. Bądź wolny. Albo, dobra, nieważne. Wędzarka. What the... Dobra. Nieważne. Yy, wędzarkę bym sobie wziął, ale nie mogę. Więc dlatego... Nieważne. Tam chyba jest u góry coś innego. Dobra, tutaj jakieś ognicha, nie ognicha. Tutaj woda. Pobu... Chwila. Pobudka do domu! Halo, no, o. Przepraszam też, jakbym był dzisiaj taki lekko zaspany i taki bardzo prędki, ale ledwo co wstałem, ja mam jeszcze do szkoły. Mam do szkoły, jest godzina u mnie siódma coś. No ja akurat mam farta, bo idę na dziewiątą. Yy, no, na drugą lekcję idę, więc akurat mogę sobie nagrać, bo tak to bym później w ogóle było. I teraz tak. Yy, idziemy. Wpuść mnie, gościu, ani... Dobra. Yy, weźmiemy ich, ograbimy jak te typowe Janusze. Oczywiście, no, żartuję sobie oczywiście. Teraz tak. Mam nadzieję, że z tym yy, save'em nic się raczej nie zdarzy. Że wybaczycie mi z tym save'em, yy, kompostownik sobie wezmę, bo jakby nie inaczej. Warto zbierać. Yy, I teraz tak. Mapki nadal będą. Minecraft, yy, ten, Minecraft Ale, w sumie Minecraft Ale. Yy, akurat zostaje. Zostaje normalnie, wszystko będzie spokojnie. Tylko wszystko będzie na wyższych wersjach. Czyli będzie odrobinkę trudniej. Bo do Netheru wtedy będzie się, bo ogólnie do Netheru ciężej się wchodzi. W ogóle już jest noc iks de. Nieważne. Yy, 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 dobra. Teraz tak, ja chcę jeszcze jedną skrzynkę. I może pohandluję z czymś, z tymi wieśniakami. Tego tutaj nie wezmę. No, no to trochę krucho, dobra, zrobię coś takiego. Cześć świnki, co tam słychać? Uuu, to, jak to się nazywa? Jack of Jillen. Jack of Lantern. Aha, latarnia. Dobra, przyda nam się na Halloween, które za niedługo chyba będzie, chociaż... Ja nie obchodzę Halloween, nieważne. Dobra, tu jest, nie wiem. Od razu żelazny kilof, yeah, dobra. Te, ten Minecraft jednak mnie lubi, super. Fajnie pasuje. Tu wyższe piętro, w którym nic nie ma. W sumie bym se zeżarł. Yy, I bym se założył. Od razu dwa achievementy. Nice wdzianko. Coś mi tu nie pasuje, ale zostawmy to bez komentarza. Wezmę sobie to jedno, albo w sumie dwa, a co mi tam szkodzi. Boże święty telefon, dajcie mi chwilę. Okej, jestem z powrotem. Wy wydupcy, w sumie nie wydupcy, bo jestem przyzwyczajony, że mi wydupca program. Ym... Coś tu był jakiś wybuch. Ym... No, kolega mi dzwonił, że w sumie pisał. Ym, dobra. Bierzemy teraz drewienko. Ym, to, to, to. Paproci nie biorę, nie lubię paproci, nie wiem nawet po co jest paproć. Kit z paprocią. O nie, teraz nagle takie...
Co to jest? Spodnie! Nie będzie mi zimno w nogi. Super. To sobie bym wziął. I zrobimy coś takiego. Ja bym wziął i się przespał. Więc spanko. Yy, dzisiejszy odcinek nie wiem, czy będzie długi, czy krótki. Jest w zależności. To zabieramy. I na razie będziemy sobie mieszkać w tej wiosce i będziemy sobie zbierać tam itemki tego typu. Pójdziemy później do kresu, w sumie do endu, potem do kresu, bla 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 bla. Bo ogólnie miasto, tam mieliśmy bardzo dupny teren. W dupę mieliśmy dupny teren. Ja nawet nie wiem, czy jestem na tym świecie z Minecraft Survival, który sobie ustawiłem. Dobra, nieważne. Czy tutaj byłem? To oto jest pytanie. Tak, tu już byłem. Ziemniaka sobie wezmę. Albo nie, nie wezmę se. Bo zobaczcie, co mogę sobie zrobić. Pyk, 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 pyk. Dobra, wy mi się tutaj przygrzewajcie. One chyba raczej wypadną. Dobra. Więc wy się tutaj tentegesujcie. Halo? Policja. Ała. Dobra. Już, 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 już. Ziemniak. Proszę cię, nie zawieź mnie. Daj mi dwa serduszka życia. Z ziemi dwa, dwa mięska życia. Dziękuję. Daję trzy. Uff, już od razu go lubię. Lubię ziemniaka. N- nieważne. E, weźmiemy sobie jeszcze dzwon. E, ciekawe, czy tutaj w ogóle jest Iron Golem, bo jeżeli nie, no to troszeczkę dupa. A jak będzie, no to nie dupa. A jakby był, to nie dupa. Dobra, mylę wam już trochę. Yy, dobra, z tego już chyba raczej wszystko wzięliśmy, albo zbudujemy sobie samym domek. Będziemy potrzebowali, szczerze, możemy od razu iść do kopalni, bo chciałbym to zrobić teraz do budowy tej willi i diamentów, zrobić to wszystko tak jakby na speedrunie, żeby jak najszybciej, bo chcę wam się to wszystko oglądać jeszcze raz. No, mi też. Na pewno sobie weźmiemy tutaj tą górę, będzie fajnie. Yy, albo tam, tam bierzemy, tam bierzemy i tyle. Znaczy w sumie owca! Nie, w sumie nie muszę wziąć owcy. Weźmiemy, pójdziemy do jakiejkolwiek pierwszej lepszej kopalni. Dobra. Mm, a jak nie będzie, to po prostu wydrążymy dziurę. Yy, a jeszcze, nie wiem czy wspominałem, wyglądam jak nie powiem kto. Yy, jeszcze w ogóle zapomniałem. Moi drodzy, jeżeli podoba wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę. Super, dzięki. Yy, dobra, idziemy dalej. Gdzieś w tych górach zawsze były jakieś kopalnie, czy coś w ten desen. Squidy! Squidy, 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 squidy. Squidy. Boże święty, jak ja gadam. Squidy!
Wiecie co? Powiem wam, że chyba tak będzie szybciej. Tak o wiele będzie szybciej. No cześć. Yy, tak będzie o wiele szybciej, bo to jest wyższa wersja Minecrafta. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Idziemy, woda, bla bla bla. Za niedługo też będę nagrywał Fortnite'a, tak jakby co. Będę nagrywał, na tej górze to zrobiłem. Będę nagrywał Fortnite'a. Yy, oraz przy okazji później może jeszcze tego. Fortnite'a, nie wiem co jeszcze mogę, na przykład nie wiem. Yy, w dupę, nie wiem. Nieważne, jeszcze jakoś to rozmyślę. Robimy tak. W sumie tak, a co mi tam szkoda. Tak, tak, tak i tak. A, dobra, zapomniałem. To nie jest ten. Zapomniałem, że to nie jest Optifine. Dobra, nieważne. Będziemy musieli tu czas na... Czas od czasu będziemy musieli tutaj dawać. Stone? Spoko. Idziemy dalej. Ciekawe w ogóle, czy mi się dalej nagrywa. Nie no, dobra, nagrywa mi się, bo tutaj... Wy tego chyba raczej nie widzicie, tutaj mam takie znaczniki, że po prostu mi się nagrywa. Dobra. No to sobie kopiemy. Mm. I widzimy się, jak znajdę jakąś kopalnię. Więc widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, już jestem z powrotem. Yy, drążyłem sobie... Gdzie to jest? Boże święty. Drążyłem sobie tutaj, poszedłem tamtędy, nic nie było, więc tutaj sobie poszedłem. I spoko, to... Dobra, wiecie co? Powiem wam coś takiego. Ja mam tutaj na maksa, Optifine'a akurat nie mam. Ja wam to rozjaśnię przy montażu, więc ja będę się męczył, a wy będziecie mieli lepiej, więc zostawcie za to łapkę w górę, żeby mi było milej. Więc ja wam to rozre-, rozjaśniam. Ro-, roz-, rozjaśniam, tak, rozjaśniam. Dobra. Ciekawe w ogóle, czy będzie mnie dobrze słychać też. Bo jak nie, no to po prostu zrobię to w montażu, jakoś po, po prostu przemienię w Audaci-, w Audacity. Audacity, Audacity. Wiecie w co. Yy, teraz tak, wungiel. Nieważne. Dobra. Kopiemy sobie. Ciekawe w ogóle, czy... O nie! Ja jestem na normal. Ciekawe, dlaczego w ogóle mi moby się nie respią. Nieważne. Oby jakieś były, bo tak to będzie jakiś rąbnięty Minecraft. E, dobra. Bierzemy sobie troszeczkę węgla, żeby oświetlić. Tak, geniusz. Ze mnie jest normalnie. E, dobra, robimy tak, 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 tak. Te patyki tak i tak. Ała. No tak, tak. Idziemy. E, idziemy sobie dalej. Tutaj sobie będziemy kopać. No, dużo będziemy mieli troszeczkę tego żelaza. Na pewno będziemy nadal budować tą willę z kwarcu. Miasta nie wiem, czy będziemy robić, czy nie. Ale coś tego typu, dobra. Granit, no to nawet go nie będę potrzebował. Yy, I teraz tak. Mhm. Nagrywamy, bla, bla, bla. Dobra. Sorki, ja bym dzisiaj był też troszeczkę rozkojarzony, ale mówię, wstałem pół godziny temu, więc mam do tego prawo. Dobra, idziemy dalej.
Boże święty, jakaś pralka u sąsiada, która, nie wiem, ma pierdyliard głośności. Ile już skorzystałem tego? Dobra. Chwila, F trzy plus nie, F G, piwnica czanków, nie. O! sto osiemdziesiąt osiem, dobra. Uzbieramy sobie stak żelaza i tyle starczy nam raczej, bo to bez spiny. Bo i tak zaraz przerzucimy się na diamenty. Yy, idę sobie teraz tędy. Ciekawe, czy tutaj coś będzie. Może, nie wiem, jakiegoś Herobrine'a spotkamy, który i tak nie istnieje. Jeszcze dalej, łojacie. Dzień dobry. Wiecie co? A się na tą chwilę wezmę i zrobię mieczyk. Tylko że kamienny akurat. Niestety. Mieczyk. Hello. Dobra. On mnie tutaj... Jezusicku! Ja wiedziałem, że on tu przyjdzie, ale i tak się wystraszyłem. Dobra. No, no, no i co mi zrobisz? No i co mi zrobisz, he? Bo święty, jak obrażam Endermana. No i co teraz zrobisz? Halo. Halo. I kurde, ja już się teraz boję, że on mi na ryj wyskoczy. Dobra, pyk. Pyk. Dobra. Dobra. No i gdzie jesteś? Ta, boisz się mnie. Teraz się boisz, co? No dobra, żartuję sobie. Dobra, nagrywam się dalej. Słyszę, słyszę go. Dobra. Wezmę sobie tutaj i zostanę. Zjem się, zjem se ziemniora. Mniam, mniam. I wezmę se to, to se zjem. Wiecie co, ja się boję, że ten Enderman tu grasuje, a ja o tym wiem, że on tu grasuje. I to jest najgorsze. Jeden, dwa. Dobra. Idziemy dalej. Kit z tym! Nie zdechniemy raczej. Raczej. Chyba może. Czy ja tu widzę... Nie, myślałem, że tu widzę lapis. Bo diamenty. Ta, od razu diamenty, Koxman. To pierwszy dzień i diamenty. Brawo. Brawo, Koxman. Tam dalej raczej nic nie będzie poza żelazem. Dobra, raczej nie słychać. Dobra. Nieważne. Tędy idziemy. Bo chyba tędy nie szliśmy. Nie, szliśmy tędy. Spoko. Dalej mi się nagrywa. Yy, idziemy sobie tędy, tędy, tędy. I standard, standardowo nie mam patyków. Ma ktoś węgiel?
A, dobra. Nikogo tu nie ma, zapomniałem. Ech, widzicie, jaki to jest Minecraft, jest smutny. Żyjesz w samotności non stop. Dobra. Idę szukać diaksów, widzimy się, jak je znajdę. Widzimy się za chwilę. Moi drodzy, wiecie co? Yy, wziąłem sobie, pomyślałem, wróciłem sobie tutaj, stamtąd wróciłem sobie. I pomyślałem sobie, że może sobie zacznę kopać w dół, może to mi da jakieś rezultaty. Kurde, tylko żebym pamiętał, żeby to rozjaśnić. Bo jak nie, to będzie trochę krucho, chociaż nie no, coś tam widać. Coś tam widać. Ale i tak raczej wam rozjaśnię. Yy, chyba mi się uda. Nie wiem. Bo wiecie co? Zmieniłem sobie głośność troszeczkę w tym Minecrafcie. Yy, i słyszałem te pająki. Czyli to znaczy, że tu może być gdzieś kopalnia. Ja oczywiście mówię wam od razu. Idę na ślepo. Wezmę sobie słodkie jagody. Zjem sobie tak, żeby mi było słodko bardziej. Miam, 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 miam. I wiecie co? Chyba będę dalej kopać. I zobaczymy się, jak już coś wykopę, więc... No bo... Dobra, widzimy się... Albo nie. Wiecie, co to jest za miejsce. Dobrze, wiecie, co to jest za miejsce. Jeżeli niech mi tam nie pierdzi jakiś... Ała. Jakiś, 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 jakiś ten teges. Zaczyna się to tak, tak, mówię. Tak. Gdzie ja w ogóle wyszedłem? Tak. No tak. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. I tak, i tak, i tak. I brawo ja. Yy... I czy tu bym sobie wykopał coś takiego. Bym sobie wykopał. Tak, tak, yy, tak, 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 tak i tak, tak. I jesteśmy. Wiecie co? Jesteśmy teraz w tym, w kopalni. Czy na pewno jestem Enderman? Kurde, czuję się, jakby w ogóle nie było mobów. Dobra, idziemy. Złoto, które nie będzie nam chyba raczej potrzebne, i tak weźmiemy. Po co mi tam? Ja potrzebuję bardziej diamenty. A, lapis mogę wziąć. Ale tylko jeden. Redstone. Pochodnie to, co lubię. Czyli prawdopodobnie teraz zaraz od tym tegesuję. Wagoniki to oczywiście, że przyjmę. I teraz tak. To bierzemy. Uf, tak. Dobra. Mhm. Teraz tak, tutaj idziemy tak. Dobra, powiem wam szczerze, że nie wiem czemu, ale ja mam uczucie, jakby to był szkielet, że jakby to był pająk strzelający tymi. O nie, o nie, o nie! Nie gin, Koxman! Nie gin! Nie!
Uff, żyjemy. To najważniejsze. No, no. Ha! No i co? Głupi teraz jesteś, co? No głupi, no. No i co mi teraz zrobi? Hmm. Dobra, nie będę go obrażać. Zjemy to sobie szybciutko i idziemy dalej. Mm, dobra. Robię cięcie, pokazuję wam, jak znajdę te diamenty, bo to nie ma sensu. Widzimy się później. Dobra. Chciałem wam pokazać tą wojnę. Nie. Nie ma bata. Nie ma bata. Nie zgiń. Nie zgiń. Nie zgiń, mówię ci, nie zgiń. Dziękuję. Nie rozumiem tego Minecrafta. Dlaczego on jest taki trudny? Dobra. Teraz postaram się rozświetlać. I są diamenty! Jest! Kurde, jest! Mamy diamenty. Uch! Spoko. W ogóle, chwila. Da się tak, żeby były dwa na raz? No, no ja cię, no. Kolejne. Dobra. No fajnie, miło mi, bardzo dziękuję. Dobra, rozkopujemy. I tu jeszcze rozkopujemy. Dobra, idziemy dalej. O nie, muszę rozświetlić. Dobra. Teraz tak. Jeszcze diamenty, kurde! Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że wcześniej znalazłem diamenty. Yy, teraz tak. Mm, mm, teraz tak. Tak. Ja nigdy w życiu nie miałem tyle syfów w Minecrafcie. Naprawdę. Są patyki? Nie. Yy, to dołączę tak. Czego nie potrzebuję? Tego, tego, te, tego. Złota nie potrzebuję. Tego, tego. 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 Pff. Nie lubię Minecrafta. Nie lubię Minecrafta pod tym względem. Jak coś sobie robisz w skrzyni, a nagle ci tu przyłazi jakiś debil i się zabija, jakiś zombie. Aktywacyjnych nie potrzebuję. Wezmę sobie tyle. Tyle mi starczy. Mm, tu już miałem. Ja cię jeszcze koks! Czy nie, to jest zwykłe złote jabłko. To nie jest koks. Mój, mój, mój błąd. Dobra, zmieniamy sobie. Halo, no znikaj to. To ciężko. Dobra, normalnie. Wiecie co, moi drodzy? Nie wiem, ile mi się nagrywa, ale chyba tutaj dzisiaj skończymy. Bo nie chcę też, żeby było za długo. Najprędzej jeszcze pójdziemy sobie... Nie, tu już byliśmy. Pójdziemy sobie jeszcze tu. Tu nie. Nie, nie. Dobra, tu już byliśmy. Więc moi drodzy, tu dzisiaj kończymy. Najprędzej wezmę tak w razie W, jakby mnie ktoś miał w Minecrafcie wziąć i zabić jakiś debil. Pyk i pyk i w ogóle jest ciemność nastała. Yy, pyk. Dobra, niech będzie tak. Więc moi drodzy, o, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, łapka w górę, subik, yy, dzwoneczek. W ogóle jak to dziwnie wygląda. Yy, dzwoneczek, komentarz. No i ja się z wami żegnam. No i do następnego. Cześć!